No hej, hej, cześć.
Cześć!
E, przychodzimy dzisiaj do Was z kolejną propozycją. E, co,
W ramach projektu Praca, sezon pierwszy, Chcę tę pracę.
co powiecie na tutorial, jak e, przygotować C V już tak praktycznie w Canvie?
Mhm. Tak, za nami dwa webinary wstępne. Pierwszy był, e, co jest potrzebne do zrobienia dobrego, profesjonalnego C V. E, potem był, e, webinar dotyczący kompetencji, e, waszego kapitału, który, e, możecie u-, umieścić w C V, e, żeby zaciekawić waszego przyszłego pracodawcę, więc teraz tak naprawdę przechodzimy typowo do praktyki.
A nie jest to nic trudnego, zresztą sami zaraz się przekonajcie. Zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy.
Dokładnie, przechodzimy do, do konkretów.
Żeby rozpocząć z Canvą, wystarczy przejść na stronę canva kropka com. Strona automatycznie powinna Wam się przełączyć na język polski i później, jeśli jeszcze nie macie konta, musicie kliknąć po prostu zarejestruj. Nie powinno Wam to zająć zbyt wiele czasu, a my teraz się po prostu zalogujemy.
Do rejestracji potrzebny jest tylko e-mail i hasło.
Można się oczywiście zalogować również przez usługi Google lub przez Facebooka, natomiast my korzystamy logując się za pomocą naszego maila. Canva to świetne narzędzie do przygotowywania różnego rodzaju grafik.
Nie tylko, e, C V, a dzisiaj właśnie się tym za-, zajmiemy. E, zobaczcie, e, sama zakładka C V już jest w pasku w-, wyszczególniona, natomiast jeżeli u Was tak nie będzie, e, to mamy też pasek wyszukiwania, gdzie wystarczy wpisać C V i wyskoczy nam naprawdę wiele szablonów, które możemy dobrać do własnych preferencji, potrzeb, e, czy pod daną ofertę pracy, na którą będziemy aplikować.
Szablony dzielą się na szablony płatne i na szablony bezpłatne. Jeżeli zobaczycie tutaj na dole jest taki znaczek płatny, to znaczy, że musielibyście wykupić sobie tutaj abonament. Natomiast są też szablony w języku angielskim i w języku polskim.
Pamiętajcie, że i tak C V będziecie profilować, więc nie przywiązujcie się do tych, e, nazw kategorii, które są w tych szablonach, ponieważ Wy będziecie sami dobierać, jak daną kategorię do-, nazwiecie, e, i co chcecie wyszczególnić, więc, e, o tyle Canva daje nam łatwą możliwość, że wszystko możecie też przesuwać, zmieniać czcionki, e, zmieniać ułożenie tekstu, więc, e, jest to bardzo duża dowolność.
My skoncentrujemy się, żeby znaleźć szablon w języku polskim. Tak nam po prostu będzie prościej Wam pokazać.
Tak, chcemy, żebyście wszyscy zrozumieli. E, na ostatnim webinarze zastosowaliśmy szablon Andrzeja Talara, e, więc, e, tak będzie również dzisiaj. Kiedy wybierzecie już, e, szablon, który Was interesuje, klikacie opcję Dostosuj ten szablon.
Zaczniemy od tego, że podmienimy fotografię, bo przecież będziemy chcieli wstawić naszą fotografię, więc zaznaczamy tą fotografię. Wystarczy kliknąć klawisz Backspace lub po prostu tutaj nacisnąć usuń obraz i mamy już ramkę, do której będziemy musieli wstawić nasz nowy obraz.
Dokładnie. E, przez jakby pobrać zdjęcie mamy przez opcję przesyłania. Właśnie teraz widzicie na ekranie. E, I klikamy prześlij plik.
Przesłać plik możemy za pomocą prześlij pliki, czyli wybierzemy sobie folder, z którego będziemy chcieli pobrać, ale możemy również przeciągnąć fotografię tak, aby przeszła.
Ale pokażemy również e, opcję, jak przesłać plik nie na skróty, be, bez przeciągania, tylko właśnie przez opcję prześlij pliki. I kiedy już mamy przesłany plik w Canvie, przeciągamy go po prostu do ramki i ramka sama dopasowuje nam zdjęcie.
Oczywiście możemy sobie go powiększyć, pomniejszyć.
Zanim przejdziemy do edycji samego C V, chcemy Wam trochę powiedzieć o Andrzeju, a tak naprawdę Marcinie Nowaku, który jest z zawodu przedstawicielem handlowym i dzisiaj będziemy robić takie właśnie C V pod oferty pracy związane z byciem przedstawicielem handlowym. Przy okazji zobaczycie, co jest tak naprawdę jeszcze raz kluczowe w tworzeniu profesjonalnego i dobrego C V pod ofertę pracy.
Pierwsze, od czego zaczniemy, to zmiana imienia i nazwiska, więc wpiszemy tutaj nasze imię i nazwisko. Od razu już pojawia nam się tutaj taka opcja rozgrupuj. Co to znaczy? W Canvie możemy mieć elementy pogrupowane. Tak jak widzicie tutaj, ja to przybliżę. Tu są pogrupowane dwa elementy, czyli imię i nazwisko i pod spodem jeszcze krótki opis. Ten element dolny nie jest nam już potrzebny, więc jego sobie usuniemy, a tutaj wpiszemy.
Tutaj w tym momencie też możecie e, zmienić czcionkę, kolor, wielkość, to wszystko jest edytowalne.
Wystarczy zaznaczyć treść i tutaj możemy wybrać sobie już taką czcionkę, jaka tylko nam się będzie podobała. Oczywiście należy pamiętać, żeby z czcionką nie przesadzić.
Po pierwsze, po drugie pamiętajcie, że nie wszystkie czcionki niestety mają dostępne polskie znaki, a więc żeby coś wyglądało profesjonalnie, to też wybierzcie taką czcionkę, która pozwoli Wam e, na umieszczenie O, E, S, C e, i różnych naszych polskich liter.
Samo, samo narzędzie z czcionkami jest też bardzo proste w obsłudze, więc jeżeli nawet jeszcze nie znacie tego systemu, to wystarczy kliknąć sobie właśnie tutaj i mamy tutaj wybór czcionki, stylów tekstu, Tutaj możemy czcionkę powiększać, pomniejszać, zmienić jej kolor. Tu możemy czcionkę pogrubić.
Natomiast ta czcionka nie ma tej opcji, więc na to też musicie zwrócić uwagę przy wyborze czcionek.
Tutaj mamy kursywę, podkreślenie. Możemy to zmienić na przykład na wielkie litery lub na jak, takie jak zwykłe w zdaniu. No i standardowe opcje czcionek, wyrównywanie, lista, ustawianie odstępów pomiędzy literami, pomiędzy, w interlinii i dodawanie efektów, bo możemy też dodać cienie, możemy lekko je podnosić, dodawać obramowania, ale przy, na potrzeby tej C V-ki nie będziemy korzystali z tych opcji, natomiast warto, żebyście wiedzieli, że takie opcje tutaj są. Oprócz tego mamy jeszcze opcję animacji, czyli na przykład jeżeli byśmy robili jakąś prezentację, no to możemy sobie wykorzystać taką, taką funkcję, natomiast my też jej w tej chwili wykorzystywać nie będziemy. Ostatecznego takiego formatowania też na, dokonamy już na sam koniec, kiedy będziemy mieli całą C V-kę gotową.
Mhm. Tak, kiedy wiemy, jak coś wygląda, jak jest rozmieszczone, gdzie są umieszczone odstępy, to wszystko jest ważne też, żeby C V-ka była czytelna. A to ważne, żeby zastosować maksymalnie dwie, trzy czcionki, nie więcej, ponieważ to też będzie wprowadzać pewien, e, bałagan. Najlepiej myślę, że skupić się na dwóch, żeby czymś się też wyróżnić, ale też nie przesadzić. Więc, e, Marcin, e, jest przedstawicielem handlowym już od dwunastu lat. I pod tym kątem właśnie będziemy tworzyć jego C V.
Skoro jest przedstawicielem handlowym, to może dodajmy mu tutaj opis, że przedstawiciel handlowy.
Myślę, że to dobry pomysł.
I teraz możemy to dać też na kilka sposobów. Jeżeli chcecie, możecie dodać pole tekstowe i w tym polu tekstowym po prostu tutaj dodać tekst. Możecie również skopiować sobie po prostu za pomocą na przykład kontrol C, kontrol V lub tutaj klikając powiel. I jeżeli chodzi o mnie, ja właśnie z takiego sposobu najczęściej korzystam, ponieważ nie muszę wtedy pamiętać o tym, żeby wszędzie ustawiać tą samą czcionkę. Czyli wpiszę tutaj teraz przedstawiciel handlowy.
Mhm. Natomiast jeżeli chcemy to trochę odróżnić, to może zmi-, zmieniłabym kolor czcionki.
Proponujesz czarny?
Myślę, że tak.
Ale może, żeby to fajniej wyglądało, to damy troszeczkę większą czcionkę. Ustawimy, żeby odstępy liter były troszeczkę większe. Ale wydaje mi się, że ten kolor, który jest tutaj dodany, będzie bardziej pasował do tego.
Możemy podejrzeć, jaki kolor ma na przykład inna czcionka, a zobaczyć, gdzie jest on umieszczony i wtedy zastosować ją przy innym polu tekstowym.
Czyli wystarczy teraz kliknąć na to pole i zmieniamy tą czcionkę na kolor identyczny, jak jest tutaj. Wydaje mi się, że to teraz wygląda lepiej.
Tak. Pamiętajcie, że jeżeli jakiś kolor czcionki jest zastosowany w naszym projekcie, e, będzie on dostępny do zastosowania w, e, w innych miejscach. Widzicie, cały czas ten niebieski jest dostępny. I teraz do czego przechodzimy? Myślę, że warto pamiętać o tym, na, o jaką ofertę się staramy. Czyli jeżeli tutaj myślimy o przedstawicielu handlowym, to warto opisać w takim profilu zawodowym, historii, w dwóch, trzech bądź czterech zdaniach, dlaczego fajnie mnie zatrudnić. To jest taka personalizacja naszego C V, gdzie już na początku możecie zainteresować Waszego przyszłego pracodawcę. Możemy to różnie nazwać, mo-, może być to nazwane celem zawodowym, profilem zawodowym, czy po prostu tak jak było tutaj, oto moja historia. To zależy od Was. Natomiast ważne jest to, co po-, napiszecie poniżej, czyli te trzy cztery zdania o sobie. Pomyślcie to o tym, jak może mini liście motywacyjnym, dlaczego, dlaczego to właśnie Wy się wyróżniacie. No i pamiętajcie zawsze też o ofercie pracy.
Zapiszmy teraz jakieś krótkie podsumowanie dla naszego przedstawiciela handlowego.
Mhm.
Zapisaliśmy więc takie oto podsumowanie, taki oto profil zawodowy. No i teraz możemy go sobie nawet lekko przesunąć w lewo, w prawo, tak samo jak każdy z innych elementów. Myślę, że zostawimy go o, w ten sposób.
I żeby tekst wyglądał schludniej, a, i nie rozpraszał naszego rekrutera, myślę, że dobrze wyjustować tekst. Pamiętajmy, że w Canvie, w wzorach C V nie musimy się trzymać dokładnie tego wzoru. Możemy dodawać swoje elementy. I tutaj wydaje mi się, że jeżeli chodzi o przedstawiciela handlowego, warto by było pomyśleć o atutach pana Marcina i tak stworzyć własną kategorię.
Oczywiście możemy dodać nowe pole tekstowe, ale znowu musielibyśmy pilnować się czcionek, jakie użyliśmy wcześniej już w C V. Dlatego łatwiej nam będzie to skopiować. Czyli klikam tu asystent do spraw produkcji i klikam powiel. Przesunę sobie to tutaj. Canva już sama podpowiada nam, w którym miejscu mogłoby to być i zapiszemy tutaj atuty. A jako drugie pole skopiuję to, bo mam tutaj fajne myślniki i myślę, że wykorzystam właśnie to pole. Jakie atuty, Justyna, widziałabyś dla naszego przedstawiciela handlowego? Jakie on powinien mieć atuty?
Myślę, że przede wszystkim to jest wysoka orientacja na klienta.
Zobaczcie, że Canva jest na tyle inteligentna, że kiedy ja próbuję zrobić listę, ona sama podpowiada mi, że mogę sobie tworzyć listę taką w taki sposób. Ja tego nie chcę, więc w tym momencie po prostu najprostszym sposobem skopiuję sobie ten ostatni element, czyli myślnik, i przesunę go tutaj w dół i dodamy tutaj kolejny atut.
Ja powiedziałam o wysokiej orientacji na klienta, tak jakby z głowy, natomiast pamiętajmy, że atuty podajemy swoje prawdziwe. Jeżeli one są akurat zgodne z tym, co jest wymagane na stanowisku, to właśnie to pokażmy. Kolejnym takim atutem myślę, że to jest doświadczenie w profesjonalnej sprzedaży, zarówno jakichś produktów, ale i usług.
Czy jeszcze jakieś atuty powinien mieć?
Starając się na stanowisko regionalnego koordynatora sprzedaży, potrzebuję takiej umiejętności jak budowanie pozytywnych i długotrwałych relacji z klientami. A dodatkowo myślę, że na pewno przyda się elastyczność w podejściu do godzin pracy. To na ten moment wystarczy. Do czego przechodzimy następnie? To zależy tak naprawdę od oferty pracy i co jest istotne dla naszego pracodawcy. Tutaj u pana Marcina najbardziej, um, najlepszym rozwiązaniem będzie teraz przejście do doświadczenia zawodowego, ponieważ ono się zgadza z tym stanowiskiem, na jakie ono, on aplikuje. Więc takie najważniejsze kwestie, które umieszczamy w doświadczeniu zawodowym. Po pierwsze, zaczynamy zawsze od doświadczenia najbardziej świeżego, czyli ostatniego miejsca zatrudnienia i potem schodzimy chronologicznie w dół. Pamiętajmy, że opisując zaczynamy od stanowiska, jakie zajmowaliśmy, potem w jakiej firmie pracowaliśmy, umieszczamy również okres, od kiedy do kiedy pracowaliśmy. No i na pewno nie zapominamy o zakresie obowiązków, bo to właśnie tutaj możecie pokazać swój zakres kompetencji, zadania, którymi się zajmowaliście i na ile były one zbieżne też ze stanowiskiem, na które aplikujecie. No więc do dzieła. Skończyliśmy uzupełniać doświadczenie zawodowe, więc teraz przechodzimy do wykształcenia. Pamiętajmy o tym, że w wykształceniu też zaczynamy od zasady najświeższego, czyli wpisujemy najpierw nasze ostatnie wykształcenie i zazwyczaj skupiamy się na takim wykształceniu, które daje nam jakieś kwalifikacje, kompetencje oraz wykształceniu wyższym i studiach podyplomowych.
Jak widzimy, Marcin ma tylko szkołę średnią, być może ma jakieś ukończone kursy, bo w ten sposób też możemy oczywiście zdobywać kompetencje i jak najbardziej należy się tym chwalić również w C V.
E, więc Marcin ma takie szkolenia jak, e, szkolenie liderów sprzedaży, nowoczesna sprzedaż i zarządzanie zespołem.
To, co na pewno warto by było jeszcze dodać, to zakładkę z zainteresowaniami, które są często niedoceniane przez wiele osób, a mogą wpłynąć na to, że e, na przykład rekruter czy szef zainteresuje się naszym C V, ale może być też podstawą do rozmowy później już w trakcie spotkania rekrutacyjnego.
Tak, może to przełamać lody albo po prostu na tej podstawie a możecie powiedzieć coś o swoich kompetencjach, które na przykład wykorzystujecie podczas, e, swoich zainteresowań, podczas swojego hobby, a niekoniecznie macie okazję do tej pory wykorzystywać w Waszym doświadczeniu zawodowym.
Przejdźmy sobie teraz na lewą stronę naszej C V-ki, zobaczmy, co tu możemy zmienić. Nie podoba mi się to ten styl, który jest tutaj zastosowany z tymi napisami, ponieważ one do przedstawiciela handlowego może tutaj za bardzo nie pasować.
Tak, poprzedni wzór C V był, e, dla młodego filmowca, więc, e, wtedy pasował, e, ten pasek, em, idealnie, natomiast w tym momencie niekoniecznie zgrywa nam się z koncepcją, em, tej C V-ki.
Natomiast fajnie wygląda sam ten czarny prostokąt, więc myślę, że taki motyw możemy tutaj zachować. Jak to zrobić? Jest to też bardzo proste. Wystarczy, że przejdziemy tutaj do elementów. Wybierzemy sobie linię i kształty. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze dużo innych elementów, warto je też sobie prześledzić. Natomiast my weźmiemy tutaj taki kształt i ten kształt umieścimy dosłownie w tym samym miejscu, w którym umieszczony jest obecny. To, co teraz potrzebujemy zrobić, to zmienić mu kolorystykę, czyli wymienimy sobie to na kolor czarny, taki jak mieliśmy wcześniej. I teraz, jak widzicie, zasłania nam on fotografię, którą tutaj wcześniej dodaliśmy, więc to, co musimy zrobić, to przejść tutaj do zakładki pozycja i przesunąć go o jedną warstwę do tyłu. I jak widzicie, przesunął się, mamy go już za i możemy kontynuować edycję tego, co będzie tutaj się znajdowało na tym czarnym pasku.
Jak widzicie, w naszym C V nie mamy jeszcze danych kontaktowych, a przecież, e, jakoś z nami musi się skontaktować, e, nasz przyszły pracodawca, więc, e, dane kontaktowe umieścimy bezpośrednio pod zdjęciem. E, będzie to numer telefonu oraz e-mail. Inne dane nie są potrzebne, chyba że konkretnie są wymienione w ofercie pracy.
Tak, i też tutaj my zamiast słowa porozmawiajmy, zmienimy sobie po prostu może na dane kontaktowe czy kontakt.
Kontakt.
Usuniemy na razie adres. Może on być przydatny na przykład właśnie kiedy taka informacja jest wymagana w ofercie pracy. Zostawiamy adres e-mail. Nasz przedstawiciel handlowy nie ma strony, więc usuniemy ten link. Natomiast nasz przedstawiciel handlowy korzysta również z LinkedIna, więc wpiszmy tutaj adres LinkedIna.
Pamiętajmy również, że wpisując swój adres e-mail, zadbajmy o to, żeby był on profesjonalny. Zazwyczaj było to imię i nazwisko. To, to wygląda najlepiej i robi dobre wrażenie na naszym pracodawcy.
Dodajmy właśnie teraz umiejętności. Przesuniemy sobie ten kafelek razem z tym drugim i usuniemy słowo techniczne.
Tutaj warto wrócić do oferty pracy, czego pracodawca od nas wymagał.
To jakie umiejętności może mieć nasz przedstawiciel handlowy?
Myślę, że organizacja pracy zespołu, biorąc pod uwagę, że stara się o regionalnego koordynatora sprzedaży, też zarządzanie samą sprzedażą, umiejętność uczenia i organizacji szkoleń to też jest jedna z kluczowych umiejętności. Biegła obsługa komputera oraz prawo jazdy, które myślę, że jest nieodłączną kwestią podróżniczego stylu życia naszego przedstawiciela handlowego. Tych umiejętności myślę, że można by wypisywać więcej, natomiast na ten moment skupmy się tylko na tych kilku.
Przyszedł czas na dodanie informacji o językach, jakimi nasz przedstawiciel handlowy włada.
Jest to w dzisiejszych czasach bardzo potrzebna umiejętność, a też nigdy nie wiemy, czy firma nie planuje jakiejś współpracy międzynarodowej, więc to na pewno będzie jeden z atutów. Tutaj ważna kwestia, skup-, zastanówcie się, jaki macie poziom języka, e, i wpiszcie konkretny jego poziom. Nie piszcie komunikatywny, podstawowy. E, nie jest to zbyt profesjonalne, więc sprawdźcie w internecie, jaki jest poziom waszego języka, e, i wtedy możecie go adekwatnie wpisać w waszym C V. Jak widzimy, nasze C V jest trochę zagęszczone po prawej stronie, a nie mamy żadnych rez-, referencji, tak jak tutaj proponuje szablon. E, więc postanowiliśmy przenieść wybrane szkolenia oraz zainteresowania na lewą stronę C V. E, zmienimy tam czcionkę na białą, a więc też zobaczycie, jak to się robi. E, no i oczywiście też przeniesiemy potem wszystko, żeby C V było przejrzyste i, i dobrze czytelne.
Czyli wystarczy teraz, kiedy mam zaznaczony ten tekst, przechodzę tutaj do czcionka, wybieramy kolor czcionki biały i to samo zrobimy z zainteresowaniami.
Tylko musimy też zmniejszyć odstępy troszeczkę, bo zobaczmy, że w umiejętnościach, w kontakcie to też, żeby było jednolite. To, to jest na koniec doszlifowanie naszej C V-ki, natomiast zwracajmy też na to uwagę, żeby nasze C V było konsekwentne.
Czyli my teraz sobie ją tutaj dopasujemy, przynajmniej tą lewą stronę.
I tu możemy też pogrupować pewne elementy, żeby było nam prościej. Póki jeszcze mamy miejsce na dole, nie, nie przesunęliśmy innych elementów, myślę, że wa- ważną rzeczą jest wstawienie klauzuli RODO, ponieważ bez tej klauzuli a, wasze C V w ogóle nie zostanie odczytane e, przez rekrutera. Pamiętajmy o tym, e, żeby wstawić taką uniwersalną albo taką, jaka jest e, em, określona w ofercie pracy.
No i przyszedł czas na rozłożenie wszystkich pozostałych elementów.
No i C V mamy gotowe. Mm, tak naprawdę omówiliśmy z Wami wszystkie, e, elementy, które powinny zostać zawarte w profesjonalnym C V.
Mhm.
Natomiast na ten moment już zostaje tylko pobranie.
Czyli wystarczy kliknąć tutaj w zakładkę na górze po prawej stronie, po prawej stronie udostępnij. Kiedy to klikniemy, otwiera nam się takie menu i możemy tutaj wybrać sobie pobierz. Teraz tu wybieramy format, jaki byśmy chcieli. Wiadomo, że możemy to pobrać także do J P G, czyli, czy P N G, czyli takich formatów graficznych. Natomiast format, który nas interesuje, to jest P D F. P D F standardowy lub P D F do wydruku. Wystarczy nam ten standardowy P D F i wystarczy teraz kliknąć pobierz. Hurra! Szablon się, nasze C V nam się już pobrało. Możemy też od razu udostępnić komuś link do Canvy, żeby zachęcić też ją do pobrania i do korzystania z Canvy. Natomiast my przejdziemy tutaj już do folderu, w którym plik nam się pobrał. Otworzymy go. Mamy już nasze C V, możemy je wydrukować, wysłać mailem, cokolwiek byśmy tylko chcieli z nim zrobić. Wracając teraz do Canvy, tak jak mówiliśmy wcześniej, nie musicie się martwić tym, że coś się nie zapisało w trakcie waszej pracy, ponieważ wasze, wasz projekt, waszego C V jest już na stałe. Widzicie, tutaj mamy stronę główną Canvy i jeżeli będziecie chcieli wrócić do projektu, wystarczy, że klikniecie tutaj. Tu jeszcze jest taka opcja możliwości zmiany nazwy tego pliku, więc możecie sobie C V zmienić i czy jakąkolwiek inną nazwę będziecie chcieli. Z takich opcji dodatkowych, klikając tutaj, macie też różne dostępne opcje i na przykład jest tutaj też opcja udostępnij. Nie będziemy jej teraz omawiali, natomiast dzięki tej opcji możecie udostępnić komuś, kto ma również Canvę do pracy wspólnej nad jednym projektem.
Pamiętajcie, że też ten projekt zostaje z Wami na zawsze, więc musicie mieć po prostu dostęp do swojej Canvy i w każdej chwili możecie edytować swoje C V. Canva jest w dwóch opcjach, jest strona internetowa oraz aplikacja, więc też w razie czego na szybko na te, w telefonie możecie dokonać pewnych poprawek. Myślę, że my na dzisiaj Wam bardzo dziękujemy za udział w naszym tutorialu.
Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, wątpliwości, zachęcamy do kontaktu z nami. Kontakt znajdziecie tutaj w opisie do tego filmu.
Dziękujemy Wam na dzisiaj.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Hej!
Powodzenia z Waszym C V.